Dzień dobry kochani. W temacie o zdrowiu. Tak na wstępie pozdrawiam serdecznie moją przesympatyczną koleżankę Marzenkę i dzięki śliczne za jej dobre serduszko. Temat o zdrowiu jest bardzo ciekawym tematem. Może dawać życie, przedłużać życie, ale też to życie będzie fajne w takim zdrowym stylu. Ja wiecie, bardzo często nakłaniam ludzi do spożywania większej ilości jajek niż spożywają. W jajku są wszystkie wartościowe substancje, minerały, witaminy. Nie ma tylko, tam jest wszystko, oprócz, bo to z tego powstaje życie, z tego powstaje mały kurczak. <laughs> Tak więc w takich jajkach są wszystkie substancje odżywcze dla człowieka bardzo dobre, czyli witaminy, minerały. Nie ma witaminy z C, tylko jedynie musimy sobie ją dostarczać. Nie wiem, jak kurka to sobie robi, że posiada coś takiego później. Bo bardzo dużo procesów w organizmie właśnie powstaje z tą witaminą, a głównie przy braku jej powstają stany zapalne i tak dalej. Ja chciałem tutaj powiedzieć, nadmienić, że no niestety w jednym jajku mamy 1/5, tylko 1/5 części dziennego zapotrzebowania na witaminy i minerały, które znajdują się powiedzmy w jajku, tak? Czyli musimy zjeść teoretycznie około 5 jajek dziennie, 5-6, żebyśmy mieli około 100% zapotrzebowania, czyli jest zapotrzebowanie 20% w jednym średniej wielkości jajku. Tylko kochani, te jajko to też nie może być fermowe, tylko no jednak wiejskie takie jajko, tak? Od kur, które chodzą na wybiegu, tak? Które jedzą tą trawę, zboża, owoce, warzywa, witaminy. To wszystko znajdziecie w jajkach raczej wiejskich, a nie fermowych. Kochani, tam jest nawet witamina K2MK7, która jest bardzo skuteczna i dobra. Ona transportuje wapń do kości, powoduje, że on mniej się odkłada w blaszkę miażdżycową, tak więc jest to bardzo poważna witamina, której brak powoduje miażdżycę.
Miażdżycę, czyli nagromadzenie się blaszki miażdżycowej, tam są substancje takie jak trójglicerydy, cholesterol. No to wszystko się przykleja do odśrodka, do tętnic, nawet w żyłach włosowatych to potrafi być i to powoduje starzenie się też organizmu, ale nie tylko, powoduje choroby serca. Czyli nadciśnienie, bo już serce nie jest w stanie pompować, bo ta blaszka miażdżycowa jest w dużej ilości nagromadzona w tętnicach. To wszystko już jest kamień wapienny, o którym mówiłem, on się tam przykleja razem z trójglicerydami i powoduje taką blachę miażdżycową. Już to serce po prostu nie radzi sobie z pompowaniem tej krwi i zaczyna boleć. Robi się wysokie ciśnienie. Tak więc powstaje choroba miażdżycowa. Sól jeszcze jest troszeczkę tego powodem, ponieważ ona drapie naczynia krwionośne od środka i powoduje takie rany i tam się bardzo mocno przylepia blaszka miażdżycowa. I bardzo dużo ludzi starszych robi wielki błąd, ponieważ przestaje stosować sól. A to jest znów powodem do powstawania arytmii serca i, kochani, do zmniejszenia stężenia kwasu solnego, który jest właśnie w żołądku. Tam są enzymy trawienne, które nazywają się pepsyna i podpuszczka, i to jest właśnie one w części podstawowej trawią białko, dezynfekuje ten kwas o symbolu HCl pokarm w organizmie. Tak więc jeżeli stężenie kwasu solnego jest mniejsze z powodu też zmniejszenia ilości dostarczania soli do organizmu, to przyczynia się do pojawienia się nieprzyjemnych pasożytów. Tak więc starsi ludzie się doprowadzają do stanu degeneracji z powodu niestosowania soli, a na ich ciałach po prostu pojawiają się brodawki, które są powodem dużej ilości toksyn w organizmie. Tak więc jeśli masz brodawki, to masz pasożyty. Musisz je wyeliminować z organizmu. Jest taka doktorka, która kiedyś walczyła z pasożytami, wymyśliła taki, ona się nazywa Chudy Clark. Więcej w temacie w dalszych filmach.